Część z Was pewnie spotkała się z terminem, nazwą, projektem, procesem, który nazywa się networking. Networking jest to szybkie nawiązywanie relacji z osobami, które potrzebujemy w jakiś sposób do realizacji swoich celów. I teraz według mnie mistrzem networkingu w Polsce, ojcem networkingu w Polsce jest Grzegorz Turniak. I również mam to szczęście, że Grzegorz Turniak był osobą, którą spotkałem w swoim życiu 8-9 lat temu, dzięki czemu mogłem w młodym wieku zobaczyć, czym jest networking, jak mogę go rozwijać, dlaczego jest istotny. I teraz tak dużą łatwością przychodzi mi nawiązywanie mi kontaktów z nowymi, zupełnie obcymi osobami. Jestem bardzo otwarty, ale też wiem mechanicznie, jak zrobić, aby tej osobie pomóc się otworzyć, lepiej się zapoznać, przedstawić, podejść do zupełnie obcych osób. I zapraszam Was również na taką rozmowę, jaką nagrałem dla Was razem z Grzegorzem Turniakiem na temat networkingu, takie pigułki wiedzy na temat networkingu, abyście zobaczyli, jak wygląda moja z nim relacja, jakie rzeczy nawzajem się uczymy i jak dużo można wziąć od Grzegorza, posiłkując się jego doświadczeniem i wiedzą i biorąc nawet od niego konkretne strategie, konkretne strategie do wdrożenia tu, teraz, natychmiast. Także życzę Wam miłego oglądania tych naszych minut, które są według mnie bardzo wartościowe, bo macie tam dwie techniki, przynajmniej dwie techniki, plus mnóstwo inspiracji, które możecie wdrożyć w Waszym życiu biznesowym i prywatnym tu, teraz, natychmiast. Miłego oglądania. Marcin Osman z Grzegorzem Turniakiem. Dzisiaj moim gościem jest Grzegorz Turniak.
Cześć.
Grzegorza poznałem 7-8 lat temu na pierwszym spotkaniu BNI, które było robione w Krakowie.
Tak. Tak.
I od tego wydarzenia zmieniło się w moim życiu bardzo dużo, bo po pierwsze zobaczyłem w tak wczesnym, młodym wieku, czym w ogóle jest networking, jak on funkcjonuje, jak go uprawiać świadomie i jak nawiązywać relacje, dzięki czemu potrafiłem kilka kroków tej kariery przeskoczyć właśnie dzięki wiedzy, jaką przekazał mi Grzegorz i umiejętnościom praktycznym, jakie on mi przekazał.
Cieszę się ogromnie.
Jak to wygląda z twojej perspektywy, to 7 lat temu? Pamiętasz cokolwiek jeszcze z tego?
No tak, przede wszystkim to było tak, że to było ogromne szaleństwo, bo ja w 2006 roku zacząłem. Otworzyłem w ciągu 2 lat 11 grup BNI. W sumie powstało w tych 16 grup w 10 miastach w Polsce. No i rzeczywiście wtedy się tego uczyłem. Wtedy no, był dopiero początek, można powiedzieć, jak Polska dołączyła do tych krajów rozwiniętych, gdzie ta wolna jest ekonomia. I na temat relacji, na temat networkingu, no niewiele Polacy wiedzieli. Wtedy dopiero było świeżo, ukazała się...
Ale ja wiem, że tobie ciężko w to uwierzyć, ale pewnie część naszych widzów w ogóle nie ma pojęcia, czym jest networking, więc według mnie networking jest budowaniem relacji opartych o dawaniu wartości najpierw, a później proszeniu ewentualnie jakiejś przysługi i szybkie otwieranie się na nowe osoby w dużej pigułce.
Tak. Znaczy ja mam trzy definicje networkingu.
Właśnie.
Pierwsza to jest M, czyli metoda osiągania wartościowych celów. Masz wartościowy cel, w pojedynkę go nie osiągniesz, potrzebni są ludzie. Drugie to jest MS, sztuka. Sztuka promowania osiągnięć innych ludzi.
Czyli ja jeżeli wiem, że prowadzisz wydawnictwo, wiem, że prowadzisz tego vloga, to chętnie o tym mówię, chętnie to propaguję, bo wiem, że ty na zasadzie wzajemności również będziesz pozytywnie mówił o mnie.
Bo obaj znamy tą zasadę.
Dokładnie, dokładnie.
Okej, a co jest, jeżeli druga strona i
Daj jeszcze trzecią. A trzecia to jest MSP, czyli proces zbierania, przechowywania, przetwarzania i dystrybuowania informacji ku korzyści wszystkich ludzi w sieci. A jeszcze do tego są dwie dodatkowe. Jedna, networking to jest danie szansy przypadkowi. Kiedy chodzę na imprezy, nie wiedziałem, że spotkam Ciebie. Tak samo jak wielu ludzi, które spotkałem, nie wiedziałem, że ich spotkam, że oni spotkają mnie. Więc raz na jakiś czas warto wyjść ze swojego strefy komfortu, żeby poznać nie wiadomo kogo, jak to się ciekawie przełoży.
Serendipity, tak?
I ostatnia, networking jest to katalizator innowacji.
No bo...
W Polsce między innymi dlatego tak słabo innowacje funkcjonują, że Polacy niestety nie potrafią uprawiać networkingu.
Bo właśnie to widzę jako błędne koło, które często ty przerywasz i pozwalasz, żeby ten proces funkcjonował. Jeżeli będziecie na konferencji, gdzie będzie Grzegorz Turniak, będziecie od samego początku wiedzieli, że on tam jest.
Tak.
Jest zupełnie inna energia, ludzie z sobą rozmawiają, wymieniają swoje wizytówki, czuć w powietrzu interakcję. Na innych konferencjach, na których go nie ma, ludzie stoją pod ścianami, piszą SMS-y albo siedzą za stołem już.
Siedzą, czekają, tak. Znaczy to jest tak, że przede wszystkim my uświadamiamy profesjonalistom tacy jak wy, że networking, że na różnego rodzaju eventach jest troszeczkę inna konwencja, ale to jest konwencja. Jeżeli gram w paintball, jakaś konwencja. Idę na ślub, jest konwencja. Idę na jakąś galę, jest konwencja. To jest pewnego rodzaju konwencja i trzeba ją poznać i zacząć stosować. I to nie jest jakaś żadna wielka jakaś nauka kosmiczna. Poza tym to jest ważne, że również po evencie zrobić pewnego rodzaju follow-up, żeby się coś się zadziało. Nie tylko byłem, zjadłem, popiłem, poglądałem ludzi, czegoś ciekawego się nauczyłem, ale również poszerzyłem sieć kontaktów, zbudowałem kapitał społeczny i potem ten kapitał społeczny w dalszym ciągu nad nim pracuję.
I też chcę, żebyście jako widzowie tego vloga potrafili jakąś konkretną umiejętność z tego materiału dla siebie wziąć. Ja powiem jakby jeden tip networkingowy, jaki używam i który poprawiam w grupach, które obserwuję, i proszę Ciebie o drugą radę, którą ktoś może sobie wziąć, od razu natychmiast wdrożyć.
Super.
Pierwsza rzecz, jak jesteście na konferencji, nie róbcie zamkniętych grup, takich kółeczek adoracji, w sposób zamknięty. Jeżeli jest grupka dwóch, trzech osób, one sobie super rozmawiają, każdy przybysz, który jest wokół, odbija się od waszej grupy. Wystarczy zrobić jedno miejsce wolne, przerwać ten łańcuszek wokół, aby kolejna osoba się mogła dołączyć. Jak ta się osoba dołącza, robimy kolejne otwarcie.
Dokładnie. Tak jest.
I po chwili mamy 10-15 osób dyskutujących na temat mniejszej grupy.
I tu bym już zrobił cut, tak. Generalnie moim zdaniem lepiej się rozmawia w grupie max 5 osób. Jak już jest 6, to te grupki przełamują się na dwie grupki. Nawet jak widzę 5, to zaczną dwie osoby rozmawiać między sobą i trzy osoby między sobą. Czyli generalnie jak już jest więcej niż 5 osób, to albo z takiej grupki się wycofajmy, albo w naturalny sposób podzielmy tą grupkę na dwie grupy. Także raczej więcej to nie da się. Wyjątkowe są sytuacje, kiedyś byłem na jakiejś imprezie gwiazdkowej. No i liderka tego stowarzyszenia stanęła, mówiła do wszystkich ludzi, stało to 20 osób. Więc na tej zasadzie tak, że jest taki moment, kiedy można mówić do wszystkich, ale nie da się tak small talku uprawiać w grupie tak więcej jak 5-6 osób.
Oczywiście, jest to pełna, pełna zgoda i ludzie często, mam wrażenie, próbują też zebrać jak najwięcej wizytówek, ale nie próbują później tej relacji pielęgnować. Zebranie wizytówki jest tylko początkiem, adresem.
27, 28 sierpnia, jeszcze później w sobotę 29 będzie 5. Festiwal Inspiracji. Będę miał pierwsze wystąpienie, tak akurat ułożyli mnie jako prezesowi tego stowarzyszenia i tam będę o tym mówił, o czym mówimy w tej chwili. Zapraszam Was również bardzo serdecznie. Festiwalinspiracji.pl, tam znajdziecie informacje o 20 najlepszych mówcach w Polsce, którzy będą się dzielili swoimi pasjami, swoimi doświadczeniami. Ja będę mówił akurat o networkingu, o tym, o czym powiedziałeś w tej chwili, Marcinie.
I jeszcze podrzucę jedną rzecz, o której wiele osób może nie wiedzieć, kto robi eventy, że wasze eventy są istotne pod kątem prelegentów, jakich macie, również atmosfery przed, w trakcie, podczas przerw. I teraz Grzegorz ma taką usługę, którą oferuje biznesową, więc tutaj cię sprzedaję teraz, ale jest to jakby coś, o czym często ludzie nie mają pojęcia, że mogą takie coś kupić.
Dziękuję.
To jest właśnie rola takiego katalizatora całego wydarzenia, który powoduje, że ludzie wychodzą po całym wydarzeniu i mówią: wow, spotkałem fajnych ludzi, była wymiana wizytówek, robimy razem deal, znalazłem pracę, bo to nie jest tylko model sprzedaży firmy czy kupna usług, ale szukania pracy, ciekawych kontaktów.
10, 15, 20 ludzi, tak. Tak jest. Oczywiście. Siebie. Partnerów biznesowych, to też jest bardzo ważne. Natomiast jeszcze jedną rzecz, którą troszkę bym się cofnął. Jak powiedzieliśmy, po pierwsze, twórzmy otwarte grupki, przychodźmy z otwartą głową, przychodźmy z uśmiechem, patrzmy ludziom w oczy i to jest również ważne. Kiedy raczej nie wręczajmy swojej wizytówki, tylko raczej prośmy o wizytówkę, dlatego że jak wręczamy swoją, to jesteśmy postrzegani jako osoba namolna, nachalna. Kiedy ja kogoś proszę o wizytówkę i daję mu wzajemnie, to już jest zupełnie inna bajka.
To jestem ciekaw, jak skomentujesz moją strategię, bo ja sobie tam w przestrzeni ostatnich lat testuję, co u mnie działa, co nie. Ja na przykład w ogóle nie posiadam własnych wizytówek.
Też tego nie mam.
Ale <laughs> jeśli proszę o wizytówkę, bo ją otrzymuję, zawsze jest z mojej strony kontakt.
Absolutnie.
Tego samego dnia najczęściej. Wracam, nieważne, czy to jest 24 czy trzecia w nocy.
Max 24 godziny, nie później niż 24 godziny. Znaczy tak, ja przez wiele lat rozdawałem po 20-50 wizytówek na wydarzeniu. W tej chwili zbieram 40-50, a rozdaję jedną, dwie. Daję tylko wizytówki tym, którzy mnie o to poproszą.
Też piękne w tym jest to, że jeśli ja otrzymuję wizytówkę, to ja jestem odpowiedzialny za proces, a nie muszę czekać, aż druga strona do mnie się odezwie, bo ja wiem, że zrobię to szybciej niż druga strona.
Dokładnie.
Zawsze.
Tak, bo mi zależy, bo wiem, po co to buduję i wiem, że ten kapitał społeczny sam się nie zbuduje, wymaga ludzi proaktywnych, którzy są rzeczywiście wiedzą, po co żyją, co chcą osiągnąć.
Oglądajcie nasz kanał, śledźcie tutaj Grzegorza w jego aktywnościach również, bo też powstają książki jego autorstwa.
I zapraszamy też 6 października na spotkanie z Brianem Tracy. Tutaj widzicie właśnie reklamę za nami.
<laughs> Był product placement. Dzięki wielkie, trzymajcie się, hej.
Wszystkiego dobrego. Do zobaczenia.